Będziemy się bić przy ognisku na obozie? Nie no, nie mogę się z wami bić, bo później mnie nie wywalą z tych obozów. Aplikacji na Co?
Wariat. Wariat.
Radek.
Arbuz.
Melon.
Błoński.
<laughs> Dalej.
<laughs> Pas, tak, Selawi.
Klub.
Taniec.
Melanż.
Jager.
Melanż.
Live.
Melanż.
Dead.
Melanż.
Piersi.
Melanż.
Przyjaciel.
Heniek.
Stew.
Art.
Art. <laughs>
Zaginiona zapalniczka Kamila.
Zaginiona zapalniczka Pawła.
Gdzie zapalniczka? Gadaj!
Ja nie mogę mówić rzeczy na głos, które mi przychodzą do buzi głowy.
No na tym polega ta gra. Pizza.
Boy.
Boys.
Pawłowski.
Tak.
W konferencja.
Sukanek.
Justyna.
Ustawka.
Czekaj, sukanek, kłamstwo.
Organek.
Organek?
Mhm. Jest taki piosenkarz.
Co to?
O, nie znam.
Okay.
No, dalej.
No skończyłem, miałem tylko 15.
I to wszystko, no dobra.
Też na live'ie ten musisz zamknąć oczy, ja ci będę dawał jakąś gumę. I musisz zgadnąć smak.
O!
To?
Mam gumy różne.
No.
I musisz zamknąć oczy.
Ale mamy ciekawie na tym live'ie jest, mordy.
No content maker, tak zwany. Zmieniamy nazwę kanału na content maker.
To dawaj.
Tak mam tą. Powinno się. Musisz zamknąć oczy. Dobra.
Dobra, muszę zamknąć oczy. A Kuba będzie mi coś wsadzał do buzi.
Dobra, tak, gumy. Dobra, pierwszy smak.
Tylko pamiętaj, żeby ci się na live'a nadawało.
No, pierwszy smak. Musisz sobie rozpakować, tylko nie patrz. Ja cię lekko ją otworzę. Ale o, w sumie tak.
A
No, złap zębami. Czekaj, bo papier idzie.
mój ulubiony. Malina.
Czekaj, nie patrz. Smak. Nie wiem, czy widać.
Malina?
No nie.
No, to nie, na przykład mi melanż albo malina.
<laughs> Mój ulubiony. <laughs> Mój ulubiony.
<laughs> Wiśnia?
Tak. No i ostatni.
Jestem w tym do dupy.
Otwieraj.
<laughs> Oplułeś sobie klatkę. Pies sobie tą śmietanę z wersalki.
Na klapku masz, Heniek.
Dał mnie!
Heniek się pożywia swojego klapka.
Co to się weź to szybko to. No weź mu, nie pozwalaj mu tego lizać, no. Co, zwariowałeś? Ja pierdolę. Dobra, kończę tego live'a. Na razie.
Coraz dziwniejsze te wstępy do pornosu.